Czy liczyłeś, ile kół ma ciężarówka w świątecznej reklamie Coca-Coli? Jeśli nie, a czujesz, że coś z nią jest nie tak, to zapraszam na odcinek. Cześć, nazywam się Kamil Jędryczka, witam Cię w kolejnym specjalnym, świątecznym odcinku podcastu Prosto o reklamie w internecie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o temacie związanym z wykorzystaniem sztucznej inteligencji w reklamie i przykładem będzie właśnie świąteczna reklama Coca-Coli, która kolejny rok z rzędu jest generowana przez sztuczną inteligencję i kolejny rok z rzędu jest bardzo szeroko krytykowana. Zwraca się uwagę przede wszystkim na jakość generacji, na nienaturalność tego wszystkiego, bo przecież leniwce nie żyją w zimnym klimacie, bociany nie wracają na zimę, a ciężarówka nie ma zmiennej ilości kół. Nie zmienia to jednak faktu, że to są detale, na które większość osób w pierwszym, szybkim odbiorze tej reklamy nie zwraca uwagi, ale nie zwróci uwagi, ale pomimo to widzimy tą reklamę w sposób dziwny i coś nam nie odpowiada w niej. I żeby ta odpowiedź miała sens, trzeba nadać kontekst. Reklama święta się zbliżają, kampania święta się zbliżają Coca-Coli, która to firma no niejako wymyśliła obecny wizerunek świętego Mikołaja i jest kampanią, która ma przynajmniej trzydzieści lat. W związku z tym wiele osób z nią dorastało. Ona jest bardzo silna emocjonalnie. Zarówno pod kątem przekazu, bo przekaz zwykle był taki, że, że ktoś był smutny i nagle przejechały ciężarówki, pojawił się ten aspekt, powiedzmy, magii świąt i, i osoby, które, które były smutne chwilę temu, zaczęły się, zaczęły się cieszyć, zaczęły cieszyć się tym, że nadchodzą święta, że zaczyna się właśnie ten okres świąteczny od tej reklamy. Osoby z mojego pokolenia, to pamiętam jeszcze, jak byłem młodszy, to przecież jak ta reklama leciała, no to była swego rodzaju atrakcja w telewizji za dzieciaka, tak, żeby się szło się patrzeć, no bo jechały ciężarówki z Coca-Coli, one się świeciły i był Mikołaj i było super. No i te osoby teraz są dorosłe i teraz odbierają tą reklamę. Dlaczego tak? I, i macie odpowiedź, dlaczego, dlaczego ten problem istnieje. Bo reklama generowana przez sztuczną inteligencję burzy ich emocjonalny ład, w sensie tych odbiorców. Burzy go z tego prostego powodu, że nie jest taka, jak ją zapamiętaliśmy. Nie jest taka, jakbyśmy chcieli, żeby była. Nie jest taka, jak była zawsze. I to nam wchodzi bezpośrednio w nasze emocje i myślę, że tutaj jest przede wszystkim problem. Inną sprawą, inną sprawą są emocje w samej reklamie, bo ta reklama, która wyszła w tym roku, jest kompletnie wypruta z emocji. Tam są zwierzaki, leniwce, które się śmieją. Czyli zamiast ludzi, którzy cieszą się na widok ciężarówek, na widok Mikołaja, na widok tego, że się zaczynają święta, Są zastąpieni przez zwierzaki, które się uśmiechają, z jakiegoś powodu się cieszą. I myślę, że tutaj pojawia się problem, tak? Pewnego rodzaju tradycja została naruszona, pewnego rodzaju spójność wizerunkowa i oczekiwania zostały niespełnione. Można by się zastanowić, dlaczego Coca-Cola, która z pewnością o tym wie, no przecież, że skoro ja o tym wiem, no to dlaczego oni by mieli tego nie wiedzieć? Dlaczego postanowiła kolejny rok z rzędu wygenerować reklamę przez sztuczną inteligencję? I ktoś powie prosto i z mostu, tak, bo będzie taniej. No i najprawdopodobniej był to główny argument. Mam jednak wrażenie, że można było koszty przy pomocy sztucznej inteligencji zredukować, ale zrobić to lepiej niż zrobiono to w tym roku i lepiej niż zrobiono to rok temu. Chociaż uczciwie trzeba przyznać, że ta reklama wygląda znacznie, znacznie ciekawiej niż reklama generowana rok temu. Zastanawiałem się, jakie można by było tutaj wykorzystania sztucznej inteligencji podać i przyszły mi dwa do głowy, takie, takie najważniejsze. Pierwszy, wykorzystanie A I do personalizacji, czyli jak wypuszczamy wariant reklamy na różne kraje, no to podmieniamy przy pomocy sztucznej inteligencji treść na znakach drogowych, opisy, teksty, generalnie wszystkie rzeczy, które da się podmienić na wideo właśnie z wykorzystaniem sztucznej inteligencji. Drugi wariant to pokazanie takich świąt, powiedzmy za pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, takich futurystycznych. Coś, co no, fizycznie nie ma tego, w związku z powyższym byłoby też łatwiejsze w odbiorze. Byłoby czymś ciekawym i uzasadniałoby bardzo prosto wykorzystanie sztucznej inteligencji, no bo latające samochody, latające ciężarówki byłyby, no byłyby czymś, czego faktycznie nie da się zrealizować i, i ludzie by to zrozumieli. Zastanówmy się teraz chwilę, jaką my lekcję jako, jako mały biznes i ogólnie jako biznes e, możemy mieć z tej reklamy, z tej reklamy i z tej całej sytuacji, która jest związana z tą, z Coca-Colą i, i z reklamą świąteczną. Myślę, że tutaj y, trzeba byłoby zastanowić się, gdzie warto wykorzystywać sztuczną inteligencję. Myślę, że A I będzie świetnym narzędziem uzupełniającym, nie głównym uzupełniającym. Idealnie do testowania, do analizy danych, do personalizacji, o czym już mówiłem, do pasowania komunikatu, czy w mailingach, czy, czy, czy różnego rodzaju dynamicznych reklamach. Super opcja. Uważam jednak, że nie powinna zastępować ludzi w miejscach, gdzie liczą się emocje. A I nie ma emocji. Nawet jak próbuje coś generować, co wygląda jak emocje, to wygląda to tylko i wyłącznie z tego, że czytała o tym, że ludzie emocje mają podczas swojego treningu. W związku z powyższym nie będzie w stanie oddać emocji. Myślę, że to jest podstawowy problem. Jeżeli twój biznes oparty jest o emocje, jeżeli reklamy, którą tworzysz, oparte są o emocje, nie rób tego za pomocą sztucznej inteligencji.
Jeżeli ukrywasz użycie sztucznej inteligencji, również tego nie rób. To jest nieszczere, zresztą wpada też w przepisy, więc i ogólnie odradzam. Jeżeli wykorzystujesz A I jako zamiennik tylko po to, żeby zredukować koszty, to przeanalizuj, czy nie da się tego zrobić lepiej, bo w wielu przypadkach może się to odwrócić przeciwko tobie. Ktoś powie, że dobra, no i Coca-Cola za rok znowu pewnie wygeneruje reklamę i nic to nie zmieni, ale no, no powiem brutalnie, no ty prawdopodobnie nie jesteś Coca-Colą i u ciebie takie rzeczy mogą zwyczajnie w świecie nie przejść. I na koniec, z racji, że to odcinek specjalny, zaprosiłem specjalnego gościa.
Ho, ho, ho! Witajcie! Jestem Mikołajem wygenerowanym przez A I. Chciałbym złożyć wam życzenia świąteczne.
Życzę wam dobrych świąt spędzonych w gronie rodziny, dobrego nowego roku, żeby wszystkie plany, które sobie przyjmiecie i realizacje, które będziecie wdrażali, były owocne, żebyście te, które jeszcze, jeszcze trwają, <laughs> zakończyli w tym roku kalendarzowym, żeby do tego nowego roku wchodzić na czysto. My słyszymy się siódmego, siódmego stycznia. Myślę, że ani w Wigilię, ani, ani w święta, ani w Sylwestra nikt z was nie będzie miał chęci słuchać tego, co ja tutaj wygaduję, więc siódmy, siódmy styczeń jest, myślę, jak najlepszą opcją. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do pisania komentarzy, do, do zapisu do newslettera, już niebawem e-book i a cały czas dostępna jest checklista. A jeśli masz chęć, no to podpinam gdzieś tutaj następny film, który warto obejrzeć. Cześć!